Halo, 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 halo. Dzisiaj gramy w Fortnite, tryb kreatywny. Yy, I tak sobie gramy. To będzie odcinek z grania Fortnite tryb kreatywny.
Tak.
Ponieważ to dobry odcineczek.
Mhm.
Mm, w ten sposób.
Dobra, to że prowadzący musi pokazać skilla, to trzeba go rozkonkuczyć.
Powiadasz, że pot.
Tak. Mhm.
Powiadasz, że pot. Dobrze. Ej, czemu nie mogę zedytować ścianki? No, to nie moja ścianka, halo. To mi się bardzo nie podoba. Dobra, wychodzę stąd. Do widzenia. Hej, kolejowy.
O, o.
Ja się ciebie nie pytałem o to. Bardzo mi się to nie podobało.
O.
Zgubiło mnie to. Twoje pocenie.
To niedobrze bardzo.
Oj.
No ty...
Skocz mu na głowę z pompą.
Zaraz tak zrobię, tylko... Nie, że mi nie działa.
Nie denerwuj się.
Dobra, jestem nopkiem. To nie, że moja myszka mi nie działa, tylko jestem nopkiem. No, no tak.
Nie użalaj się nad sobą. Widzowie, dzisiaj będzie tak to nauka edytowania. Jak edytować Fortnite. Krok pierwszy. Trzeba mieć przycisk, który możesz edytować. Krok drugi. Trzeba mieć myszkę, którą możesz edytować. Krok trzeci. Musisz mieć komputer, no i tak dalej. Powiedzmy, że teraz krok szósty. I pokażę wam teraz, jak edytować ścianę. Jeśli mamy, zabudujmy się tak komfortowo, patrzcie widzowie. Taki jest, takie podstawowe edity, no to wiadomo, cyk, okienko tu, okienko tam, tak dalej. Tutaj też na górze tak można, taki edycik, taki edycik. I jeszcze można takiego, jak jest połowa, to można zrobić tak, o, przepraszam, tak zróbmy.
O, nie wchodź po mojej ściany.
Sobie sobie przechodzimy tutaj i wiadomo, takie cały czas. Pamiętajcie, jeśli budujecie się, to robicie tak, jak ja.
Hmm.
I patrzcie widzowie, no i na przykład robisz tak, o, tak też możesz się zedytować. No i co wtedy robisz? No i sobie tak wchodzisz do kogoś, patrzysz, drzwi otwarte. Wow, cóż za nieprawdopodobna rzecz. Patrzymy, tu jest kolejowy. On by chciał nie umrzeć. Ja bym chciał nie umrzeć, ale my pójdziemy od kolejowego, zostawimy kolegę.
Ale ja jestem sam, więc wiesz.
A.
Ja i tak cię będę gonił.
No. I trochę, chyba zmieniłem, nie, nie zmieniłem. W ogóle muszę sprawdzić to, czy ja tu mam tak? Tak, dobra. O, cześć kolejowy.
Patrzcie, patrzcie, podmieniam ścianę. O. Udało się. A to moja. Bez sensu.
No.
A teraz ten czas, gdzie leczymy się.
Nie. Trzymałem pieprzony przycisk.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Co ty robisz? Halo? To było sos.
Nic.
Tu, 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 pot, pot, Fortnite, pot. Oj, dobrze się zbudowałem.
Aha. Ale po...
Dobrze mi poszło. Mm, w takim razie mm, możemy powiedzieć teraz o tym, jakim widzewiak jest spoceńcem okropnym. Nie widział mojego super editu, powinien się przestraszyć, więc widzowie, nie bójcie się. Uda się następnym razem.
O, fajnie.
Cóż za walka.
Nie no.
Nie no. Hi, hi, ha. Tu, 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 tu. Tum, tu, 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 tu. Dobra widzowie, widzieliście poradnik. Teraz chwilę pobijmy się z kolejowym i z kolegą kolejowego, czyli białym ludzi. Patrzymy, czy ktoś tam jest. Nie ma. Lecz kolejowy chce tu przyjść. Nie damy się kolejowemu. Z jakiego powodu nie damy się kolejowemu? Z powodu takiego, że kolejowy co sobie? No sobie pójdźmy stąd, no widzowie. Przestraszyłem się, widzowie. Do widzenia. Dobra. Widzowie, chyba muszę przerwać odcinek.
Nie! <laughs>
Yy, ponieważ nie chcę widzieć moich... Nie chcecie widzieć moich potów, <laughs> które nie wyjdą. Będzie jak zawsze, ale nie bójcie się. Kolejowego trzeba tylko spocić trochę. Tylko że jak specjalnie chcę pocić, to mi nie idzie pocenie.
To nie poć, po prostu nie poć, graj sobie tak po prostu.
Okej, ale muszę coś mówić po prostu do widzów, to trzeba skupić się na widzach moich.
Prawda.
Mm, mm, ale w takim razie to widzowie... O, nie, ktoś mnie skolapsował, jakaś paruwa.
Dobra, gdzie ten...
Nie.
Kto mnie skolapsował i kto strzela skąd? Mm, bo generalnie to muszę... No kolejowy, no nie daj się namawiać.
Wyjdź stąd, ten paku.
Cześć.
Mm, fajnie.
Wow, spadłem, nieładnie. Halo, kolejowy. Wyjdę przez drzwi, jak to prawdziwy ziomek by to zrobił. Teraz trzeba się zabić w prawdziwy sposób. No, od razu lepiej.
Widzowie, pamiętacie, pamiętajcie, potu nigdy za wiele. Potu, po co komu pot? W Fortnite'iku pocić nie wolno.
No.
Widzicie? Widzicie ten pot? Poczujcie go. Poczujcie ten pot.
No.
Pięknie.
Świetnie.
Definitywnie. Widzowie, można spocić kolegę, ale czy wy chcecie? Nie, wy nie chcecie oglądać pocenia. Chcecie pooglądać poradnik edytowania ścian w tej grze. To wasze ulubione. Patrzcie. Tak można edytować. A to już widzieliście, więc przejdźmy, zróbmy sobie przejście. Przejdźmy tak. Nie zabuduj mnie teraz, nie mam czasu na ciebie. Eee, aha, to nie... Co? A. To mi zbudował tą ściankę. Dobra, patrzcie. Generalnie to nie umiem budować się. Patrzcie, jak biegniecie i budujecie tak, to nie zdążę edytować. To jest tak. To zdążę niby czasem, ale czasem nie. To jest takie, wiecie. Mm, widziałem. Ja nie umiem edytować schodów. Udało się. Podejdźmy. A, nie trafiłem. Pójdźmy stąd w takim razie. Prawie inny człowiek to zrobił. Nikogo tu nie ma i tak to zostawię. I wyszedł przez te drzwi.
Aha, bo to jest twoje. O.
Dobra, widzicie, kto został, to ten spoceniec. Możemy się na nim... A, nie, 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 nie zrobimy tego. Ponieważ są dwa potężne czynniki. Yy, spocony aimbot, którego brak trochę czasem. No właśnie. Ale patrzcie, my tego nie przegramy. My tego nie przegramy, nie bójcie się. My się uleczymy na spokojnie. Ugh. Pamiętajcie, kochani. Pamiętajcie, M K najpotężniejsza, widzicie, tak się w to gra. Nie pocimy. To będzie trzeba grać. Dobrze. Dobra.
Ej, bo y, pod B były emotki, co nie?
Co?
Pod B są emotki, dobrze mówię?
Mhm.
Aha, to mi się B skonkursowało, bo nie mogę ani jednej emotki dać.
Ja nie mogę. Jak biegnę tak, o. Biegnę, biegnę, cyk, cyk, cyk. Cyk. To jest ćwiczenie edytowania.
No i sobie sobie damy drewienko. O Jezu, no ale mnie to denerwuje, jak się zabudowuje schodami. Naprawdę, to jest denerwujące, bo... No właśnie, w ten sposób, to przenikanie to psuje mi całą grę czasem. Patrzcie, lecę sobie, lecę sobie, już wolę, żeby mnie wypchnęło, a nie... Widzicie to, widzowie? Tak się, to jest tak denerwujące, patrzcie. Zbudujmy sobie tak. Mm, poradnik edytowania teraz taki mam. Aha. W ten sposób. Dobra, pamiętajcie, poty, poty, poty trzeba. Trafię tę pompę za trzydzieści, moją ulubioną. Więc pamiętajcie, widzowie, tutaj nie pocimy. To jest spokojny poradnik od działania.
Chwilę.
Gdzie on jest? Oj! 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 Troszkę mnie wykluczyło.
O, tarapates?
Dobra.
Tarapaty?
Proszę.
Nie no. Nobie. No, co? Dzięki. Jaki nob. A.
Tak się wygrywa w tę grę, widzowie.
<laughs>
Pamiętajcie, jeśli chcecie szybko edytować, to szybko edytujcie. Musicie szybko przejść tą myszką, patrzcie, widzowie. Nie zawsze to wychodzi, bo mi to zazwyczaj nigdy nie wychodzi, ale... Znaczy, nie, że nigdy. Rzadziej trochę. Właśnie.
Nie no, ty masz zero.
Mm, cyk. To jest spoko, bo to tylko tak. Ale jak już mam zrobić tak, no to nie wchodzi mi. No bo patrzcie, na przykład gram sobie, to tego jest tutaj. Hej! A, takie drzwi do nieba. Czemu ja trafiam te drzwi zawsze? No dobra, to ja sobie popatrzę na kolegę. On tu trochę się przy... On tu jest.
O.
Widzowie, przepraszam. To nie tak miało być. To nie jest dobre wygrywanie. Tak nie wygrywa się. Bitka w boksach to druga sprawa, ale nie, nie, nie o to chodzi, nie o to chodzi. Więc patrzcie. No nie. Teraz cyk, cyk. O, nie trafiłem w edita. No i znów się zabudowałem schodami. To jest naprawdę irytujące. Przez to, że przez, przez to przenikanie to chyba jest. No jak sobie tak budujemy, no to super, świetnie. Bla, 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 tam cyk, edit, cyk. E, pum, kim, pum, derem, bum, baram, bum. Elegancko. No i widzowie, w ten sposób uleczmy się troszkę. Cyk. Mm, pojedźmy sobie. Przestraszyłem się przez przypadek. Myślałem, że mam ile H P?
A myślę. Chwila. Czy ja dobrze widzę? No i patrzcie, widzowie. W ten sposób <laughs> nie wiem, da się grać. Edit mnie denerwuje trochę. Mm. Spokojnie, spokojnie. Widzowie, spokojnie, musi być spokojnie. Pyk, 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 pyk. Trzy razy to jedno te drzwi to mnie zaskoczył. To jest Dobra, zbudujmy ostatnie drzwi. Biegniemy, biegniemy, pyk, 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 pyk. No i się nie da. Jeszcze okno zbudować co najwyżej, ale... Dlatego to jest ciężki poradnik edytowania, widzicie, mamy takiego spocucha świetnego, który będzie chciał do nas przyjść, ale my się nie damy tego. Nie zabije się tego. A. Widzowie, psychicznie to trzeba zrobić. Psychotryb, psychotryb. Psychiczny tryb, jak to woli. Mm, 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 dobra, widzowie, to jest taki spokojny odcineczek. O, przepraszam, to nie tak miało być, jak chcę materiał. Ej, co tu się stało z moją ścianą? Muszę sobie poprawić ścianę, o. Pięknie. Ej, co, znów muszę sobie poprawić ścianę? No, co jest z tą ścianką? Oj, znów nie dali mi poprawić ścianki. Są dwa ogromne ścianki. Widzicie to?
O, jest.
Widzicie to? Wygrałem, chociaż nie pociłem aż tak. Tylko edit. Tak się gra, widzowie. To był poradnik. Dziękuję bardzo. Do widzenia, kochani. Pa, pa.